Cześć, witam was, Szary. Teraz pokażę wam pierwszy poradnik, a mianowicie jak stworzyć swój własny generator cobblestone'a, tak zwana kopalnia kamienia. Dobra, to jest zrobione na mojej e, wyspie Skyblock. I on oczywiście jest dużo mniejszy i zajmuje bardzo mało miejsca, ale ja sobie go powiększyłem trochę. No, jak widzicie, stajemy tutaj, metoda działania i kopiemy po prostu. Automatycznie cobble nam wpada do ekwipunku, a tutaj od razu się generuje wszystko od początku. I tak można kopać i kopać. No i tak można to robić bez przerwy. Dobra, teraz pokażę wam, jak go zrobić. A więc będzie nam potrzebne trochę materiału jakiegoś, z którego właśnie ten generator powstanie. Może to być dowolnie jaki materiał. Pamiętajcie, że drewno się podpala pod wpływem lawy, a więc nie, po, nie radziłbym używać drewna. <laughs> Um, tutaj wszystko będzie ładnie na filmiku, znaczy jest ładnie na filmiku. Wszystkie materiały widzicie w ekwipunku, które będziemy potrzebować. Teraz, aha, tutaj pamiętajcie, że z tej strony, jak tu zrobiliście taką kratkę, to po przeciwległej, tak na wskosie, tutaj tam, tą płytkę musicie zdemolować, yy, ponieważ to jest nasze wejście i tu będziemy kopać. To poradzę, yy, radzę zakryć czymś innym, tak dla estetyki i w ogóle, żeby ładnie wyglądało i w razie czego nic się nie podpaliło. Wiem, dirt się nie podpala, ale co tam może być. Pyk. Tutaj zostawcie sobie tyle miejsca wolnego, a tutaj normalnie. Zaraz zobaczycie, dlaczego to miejsce. Otóż tutaj tak robimy. Tutaj zostaje tylko jedna kratka. Nie, musi być tutaj to. Tak. Tutaj będzie wpadała lawa. Mhm, wiem, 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 chwilka, chwilka. Nie popełniajcie tego błędu. Tutaj musi być kobel, bo to kobel będziemy wydobywać. I nie wiem, jak się skopie. A w sumie jedno, co tam dacie. I tak potem będzie kobel. Eee, a więc tak. Tutaj możemy już puścić wodę. Tak, Minecraft nam ładnie przygra. Lawy jeszcze nie w, nie udostępniajcie jakby. Dopiero za chwilę.
Gdyż potrzebujemy wyższe źródło tej lawy, żeby nam nic nie... No, po prostu, żeby się nie zepsuło. Teraz możemy spokojnie już wlać lawę. Wszystko nam się oświetla. Bierzemy kilof i kopiemy. I wszystko działa jak należy. E, Teraz, jeśli chcecie zobaczyć ten sam generator w trochę mniejszej formie, to zbudowałem go specjalnie tutaj. Jak widzicie, to jest ten sam. Zajmuje bardzo mało miejsca, znaczy może nie bardzo mało, ale na pewno mniej niż ten. A w sumie nawet ładnie wygląda. Tak w pomieszczeniu, tak jak ja miałem, to nawet spoko. No tutaj też go zbudowałem. Dobra, to myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Um, komentujcie, subskrybujcie, ja was żegnam, cześć.